Hej, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj zagramy sobie w Diablo trzy i stworzę sobie nową postać. Jak widzimy na ekranie, dotychczas tylko grałem postacią mnicha, osiągnąłem pięćdziesiąty ósmy level, sześćdziesiąty jest najwyższy, więc mnie dużo zabrakło. Aby mieć pięćdziesiąty ósmy level grałem, aktualny czas gry mamy tutaj pięćdziesiąt godzin trzynaście minut. No właśnie. I teraz sobie stworzymy nową postać, bo ta już mi się trochę znudziła. I tak, mamy do wyboru barbarzyńcę. Tu akurat mamy kobiety, mężczyznę. Barbarzyńca, łowca demonów, mnich, szaman, czarownik. Barbarzyńca to jest taki tank, bardzo podobny do mnicha, którym grałem dotychczas, więc mm, nie interesuje mnie on za bardzo. E, mnichem to już wiadomo, że grałem. E, łowca demonów, strasznie dużo osób tą postacią gra, więc ona jest taka bardzo popularna, e, więc przez to jakoś <clears throat> nie chcę mi się nią grać. Może kiedyś, jako ostatnio, może nią zagram. Mm, dobra, mamy szamana i czarownika. No i te postacie mnie najbardziej interesują. Mm. Czarownik jest chyba potężniejszy z tego, co widziałem, i chyba zagram sobie tą postacią jako pierwszą. Znaczy jako drugą ogólnie. Zagramy sobie mężczyzną, kobieta, wszystko jedno, zagramy mężczyzną. Wpiszę sobie jakiś tam nick. No i co? No i zaczynamy. Trochę nasza postać wygląda jak jakiś Harry Potter trochę. Różdżka w łapie. Tu jest nasz sztandar. No i dobra, zaczynamy. Standardowo pierwszy level to jest sam początek gry.
W młodości powtarzano mi, że jestem wyjątkowy. Cudowne dziecko o ogromnym potencjale. Trafiłem do sanktuarium Ishari, by dowiedzieć się jak najwięcej od tamtejszych mistrzów. Okazało się, że boją się prawdy. Niczego się od nich nie nauczyłem.
Ale proroctwa zawarte w starych księgach zdradziły mi, co może nadejść i kim mogę się stać. Aż pewnego dnia z nieba spadła gwiazda. To był znak, że nadeszła moja chwila. Wyruszę na zachód do Tristram, żeby powstrzymać ciemność, którą zwiastuje gwiazda, i wypełnić czekające mnie przeznaczenie.
No, bardzo fajny wstęp. E, jesteśmy przed Tristram, zaraz dojdziemy do tego miasta.
W tym miejscu cuchnie zmarłymi. Gwiazda musi być blisko.
No. Tu jest jakiś trup sobie leży. Mm. Tu jest pierwszy nasz przeciwnik. Zombie. Na początku jest strasznie banalnie, nie ma żadnych problemów. Mm. Grając mnichem naprawdę zrobiło się trudno dopiero w drugim akcie, jak walczyłem z bossem Belialem. No, z nim było ciężko wygrać, ale potem jak już się nauczy, jak uciekać, jak unikać jego ataków, to już jest naprawdę bardzo łatwo. Myślę, że tym razem nie będę miał problemów.
Przybywam tu z powodu proroctwa. Poszukuję gwiazdy, która spadła na tę ziemię.
Spadła na starą katedrę. Przeżyła tylko jedna osoba, Lea. Porozmawiaj z nią. Kapitanie Rumford, idzie tu więcej zmarłych.
Dobra, musimy teraz ode- odeprzeć atak zombiaków.
Jest ich więcej!
Czarownik jest postacią atakującą z dystansu, więc nawet nie musimy podchodzić do wrogów.
Nigdy nie widziałem nikogo, kto walczy tak jak ty. Straże! Otworzyć bramę! Lea znajdzie się w gospodzie pod zarżniętym cielakiem.
No i dobra, wchodzimy, idziemy do Le, do Lei, Lei, Leili, jakoś tak. Wchodzimy do domku. Gospoda, gospoda pod zarżniętym cielakiem. Jest Lia.
Ty jesteś Lea? Rumford powiedział, że przeżyłaś upadek gwiazdy.
Lea. Hmm.
Tak, ale mój wujek Descartes spadł w głąb starej katedry. Chciałam go szukać, ale umarli zaczęli ożywać. Przybyłam tu, żeby zebrać zbrojnych, ale... Uwaga! Ranni się przemieniają!
O, i są zombiaki następne. Teraz nasze ataki nie, wy nie wyglądają zbyt efektownie, ale...
Zdobywam kolejny poziom.
O, dobra, mamy drugi poziom.
To mi wykańcza.
Mm, nowa umiejętność. Będzie teraz promień mrozu. Mm. No i dobra, zatwierdzimy, zobaczymy, co to będzie. Pod prawym przyciskiem. O, dosyć ładne.
Umarli nas zaleją, jeśli czegoś nie zrobimy.
Dopilnuję, żeby tak się nie stało. Twoje miasto jest bezpieczne.
Dziękuję. Porozmawiaj z kapitanem Rumford.
Dobra, wracamy do bramy przy Tristram. A, tu nic nie będzie w tym pokoju. A książka jakaś. Olejemy sobie ją na razie i wyjdziemy do miasta. W prawym górnym rogu mamy strzałkę, gdzie mamy iść. Taką żółtą. Teraz wykrzyknik jest.
Jak mogę wam pomóc w walce z ożywieńcami?
Podziwiam twoją odwagę, ale kapitan Daltyn i jego ludzie zostali zgładzeni przez te monstra. Tylko ja ocalałem.
Dziękuję za ostrzeżenie, ale jeszcze nie nadeszła pora mojej śmierci.
Wierzę ci. Uderz na plugawe matki i ich królową. One rzygają tymi monstrami. Atakują barykady!
Mhm. Dobra, zostaliśmy znowu zaatakowani, znowu musimy ich odeprzeć. Teraz mam ten laser, to sobie użyję go. O, trochę mi zasłania tamten gościu. Jest plugawa matka, potężniejsza trochę.
Tam jest jedna z plugawych matek. W ruinach przy drodze jest ich więcej.
No dobra, idziemy sobie dalej. Musimy iść tą drogą, aż znajdziemy plugawe matki, musimy je zabić, aby otrzymać premię. Tu są standardowe zombiaki. No, mag, yy, znaczy czarownik wygląda, jego ataki wyglądają dużo bardziej efektownie niż na przykład yy, yy, ataki mnicha, którym grałem. Bo tylko takie kopniaki, nic więcej. A tu mamy świecące takie fajne kulki. Yy, niebieski laser lodowy. Takie postacie są bardziej właśnie efektowne. No dobra, przekosiliśmy ich. Bardzo fajnie się ciała roz... Yy, hmm, jakby to nazwać? Rozczłonkowują.
Dobra, mamy jakieś zwłoki, niestety żadnego lota z nich. Kolco zwierz. Bardzo słabe postacie. Tu mamy jakiegoś większego zombiaka. I coś z niego wypadło. Mikstura zdrowia. Tu mamy tą matkę. Nie, oż, to jest chyba ta plugawa matka, tak. Dobra, jedną zabili. Już dwie zabiłem nawet. Jeszcze tylko jedną zabi- zabiję i dostanę premię. Jest kolejny ożywieniec. Niestety musimy tak chodzić, krążyć. Mapy w Diablo trzy generują się losowo. Tak samo jak było w Diablo dwa. O, jest plugawa matka.
Ataki powinny teraz ustać. Przynajmniej na jakiś czas.
No i dobra. Plugawa matka poległa. Już zabiłem trzy na trzy. Teraz muszę znaleźć e, plugawą królową w starych ruinach. Ale chyba to nie jest to wejście. Ale może wejdziemy, zobaczymy, co tam będzie ciekawego. Może się uleczymy trochę.
Gdzie się podział skarb? Czyżby
Tu jakiś boss. Mięsny jeż, mięsny jeż, ty go zjesz, ty go zjesz. Mięsny jeż, mięsny jeż, ty go zjesz, ty go zjesz.
Wiedza rośnie.
Dobra, zabiłem mięsnego jeża. Bardzo fajne spolszczenie zrobili w C D Projekt. Za to mi się należy. Bardzo duże piwo. Przyłożyli się. Mm, zrobili właśnie takie fajne teksty. Na przykład y, osiągnięcia jedno się nazywa, widziałem, C Apache na przykład. Więc takie przyjemne nazwy. Dobra, tu są kolejne to ożywieńcy najsłabsze. No i szukamy y, starych ruin. Tu jest następna plugawa matka. Ona chyba tworzy, tak, tworzy tych zombiaków.
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
Hmm. To jest nasza tajemna moc, którą zdoby-, zdobywamy, zabijając kolejne potwory podstawowym, podstawowym atakiem też. I ona wtedy nam się ładuje.
Stare Tristram. Diablo odcisnął tu swoje piętno.
Bardzo fajny atak, podoba mi się on. Dobra, znaleźliśmy nasz cel. Już nam się podświetla na żółto. W tym miejscu tutaj plugawa królowa jest. Ona była trochę mocniejsza, ale poradzimy sobie spokojnie. Mm, usmażymy ją. Dobra. Już koniec, trochę złota.
I tu mamy teleport. I musimy wrócić do Nowego Tristram. W ten sposób. No i jak już wróciliśmy, idziemy do kapitana Rumforda.
Dziękuję za pomoc. Możesz przemówić Lei do rozsądku? Nie chcę zrezygnować z ratowania wujka.
I nie powinna. Pomogę jej go odnaleźć.
No i dobra, zadanie wykonane. Otrzymaliśmy tysiąc sto dwadzieścia pięć punktów doświadczenia. Otrzymaliśmy też trzysta siedemdziesiąt złota. Kontynuujmy. Zobaczymy skrytkę. Tak, to jest skrytka z mojej innej postaci. Czyli dla wszystkich postaci mamy jedną skrytkę. A więc możemy itemy wymieniać i w ogóle. To są tam pancerze takie trochę mocniejsze. O. Aha, właśnie zauważyłem, że pancerze dla mnicha, jak, jak gra mnichem, to inaczej wyglądają niż dla czarownika. Czyli te same pancerze możemy zakładać w bardzo fajny sposób. Myślałem, że byłem cały czas przekonany, że mm, każda klasa ma inne pancerze, a to jednak to samo. No to fajnie, nieźle. Ale i tak y, dla mnicha najważniejsza była witalność i zręczność, a dla, a dla czarownika to pewnie będzie mm, witalność i inteligencja, tak przypuszczam. Więc i tak będziemy musieli inne itemki zdobyć dla naszej postaci. Ale klejnoty się przydadzą zawsze i w ogóle. Pieniędzy też mamy z tamtej postaci, sto tysięcy tam ponad trochę mam, więc to jest niedużo, ale starczy na takie podstawowe rzeczy.
Chodź, wspólnie poszukamy twojego wuja.
Jest Lia.
Najpierw musimy otworzyć katedrę. Strażnicy zamknęli ją, zanim zostali zaatakowani. Rumford powiedział mi, że przebili się do chaty Adri. Klucz powinien tam być.
No i dobra, znowu musimy się udać do starych ruin, ruin, tym razem teleportem, więc będzie szybciej o wiele. Dobra, jesteśmy już w starych ruinach.
Otworzę ci bramę.
Tu są wybuchające beczki od gonciarza. Dobra, mamy bramę.
Adria była moją matką, ale niewiele o niej wiem. Umarła, gdy byłam jeszcze dzieckiem. Wychował mnie wujek Descartes.
A co z twoim ojcem?
Podobno był wielkim wojownikiem, który zaginął, kiedy Tristram opanowały demony.
Dobra, jest chata y, matki y, Le... Lea. Kurde, nie wiem jak to się odmienia za bardzo. Lei, matki Lei.
Patrz, szukaj tajemnica.
Adria.
Chodźmy.
Tu mieszkała jej matka właśnie, no. I wchodzimy tam, tam będą chyba jakieś potwory.
Chyba nie wiedziałaś wszystkiego o swojej matce.
Ludzie mówili, że była Wiedźmą, ale nigdy w to nie wierzyłam.
No i dobra, są ożywieńce. E, kapitan Daltyn. Musimy go ujebać.
Nie ma mowy.
Oj, nie mogę się nie uleczyć. O cholera, bym padł. No, jest dosyć e, twardy. Skubaniec. Ale go usmażymy zaraz. Znaczy usmażymy. Zamrozimy tą lodową lancą. E, promieniem mrozu, no. Ale to wygląda jak taka lanca. I coś tu z niego wypadło. Gorliwy, prosty sztylet ranienia. Zobaczymy, co to jest. E, płócienne spodnie też zobaczymy. <clears throat> No przepraszam. E, jednoręcza broń. Ale tego nie użyjemy. E, wolę mieć różdżkę w ręku chyba. Niech sobie zostanie ta różdżka. E, mam też magiczny łuk, ale łuk raczej dla mojej postaci raczej yy, będzie nieprzydatny. W szczególności gdy nie mam strzał. Ale mam spodnie, możemy sobie założyć. Te są takie same. A zobaczymy, czy będę miał jakiś większy atak, większe obrażenia, gdy, mm, gdy użyję tego sztyletu zamiast różdżki. Yy, mamy większe obrażenia. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Dobra. Jakiś kocioł. Jest eliksir.
Oto klucz i dziennik mojej matki. Niepokoi mnie to, co zobaczyłam. Chcę dowiedzieć się więcej, ale to musi zaczekać. Najpierw trzeba uratować wujka Deckarda.
Przeszukam katedrę, a ty zostań tutaj i dowiedz się jak najwięcej.
Dziękuję.
Aidan przyszedł do mnie zeszłej nocy. Podejrzewałam, co kryje się w jego zatroskanym sercu. Pocieszyłam go najlepiej jak umiałam. Bez względu na to, gdzie się uda, piekło będzie kroczyć za nim. Cienie znów zawisły nad Tristram. Lecz tak jak Aidan, odejdę, zanim nas ogarną.
No i to był taki dziennik, tym razem to był dziennik Adri, ale będą też innych osób losowych, których nawet nie zobaczymy w grze czasami.
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
Będzie też dużo dzienników Deckarda. No. I idziemy za strzałką standardowo do katedry. Tam, gdzie spada ta taka gwiazda jakby. I tam będzie Deckard Cain. Dobra, usmażyłem ich. Tu się jeszcze czołga jakiś. Zwłoki. Hmm, jeszcze kilku wyskoczyło.
Więc to jest katedra w Tristram.
Yy, Włączę sobie, żeby jeszcze pokazywało H P mi nad głową yy, przeciwnika.
Znajdę.
To sobie można włączyć łatwo przyciskając V. Ej, nie pokazuje, dobra, teraz pokazuję.
Dobra, i wchodzimy do katedry. Do podziemi katedry. E, to jest poziom pierwszy. I musimy ją przemierzać po kolei.
To tutaj musiała spaść gwiazda z nieba. Krater jest zabarwiony dziwną magią.
E, tu mamy takie fajne pułapki. Możemy spuszczać i osłabiać przeciwników i zabijać tym. Możemy wykorzystywać tak jakby otoczenie, aby na swoją korzyść. Ale to zauważyłem, że tylko w tym pierwszym akcie takie rzeczy są w tych podziemiach tutaj. A dalej już o tym chyba zapomnieli twórcy, czy map, ci twórcy map. Już tego nie wykorzystywali, tak? Zauważyłem. O, jakaś nowa wiedza, pewnie nowy potwór.
Ziemi pojawiła się nowa zaraza.
Tak, nietoperz trupojad.
Nietoperze trupojady.
A kto to jest? Co to za facet?
Wróciłem do Tristram, obserwuję
Chyba Kane. Dobra, złoto.
tutejsze moce zła dają im siłę. I obawiam się, że najgorszy jeszcze.
Dobra, tu są te śmieszne węże, które wy, wypadają z tego grubasa.
Wracam do...
O. Dobra, i on wybucha z tymi.
Zdobywam kolejny poziom.
No i dobra, mamy już czwarty level. Punkty. Punkty do mm, siły, zręczności, inteligencji i witalności rozdają nam się automatyczne, automatycznie, co jest bardzo fajne, bo nie trzeba tym się przejmować. Każdy ma e, tak samo rozdane punkty. Więc nikt nie jest gorszy, nikt nie jest lepszy, tak jakby. Mm, dobra, złoto zebrane. Są tu beczki. Zaraz sprawdzę, czy nie mam jakichś skilli nowych dostępnych. Chyba mam, bo mi się podświetla taki mieczyk na dole ekranu. Dobra, sprawdzimy teraz skille. E, tu jest nowa umiejętność obronna. E, nowa mrozu. Wywołujesz eksplozję lodu, która zamraża pobliskich wrogów. Dobra. No to to zatwierdzimy sobie, bo nic innego nie mamy dostępnego. O, tu mamy jeszcze podstawową umiejętność jakąś nową. Porażający impuls. Przytrzymaj shift, aby atakować stojąc. Aha, to wiem. Wyzwalasz na średnim obszarze serię nieskoordynowanych impulsów elektrycznych. Dobra, zobaczymy, co to będzie. Zatwierdzimy. I zaraz nam się to uaktywni. Musimy poczekać chwilę. Dobra, już. No i zobaczymy, jak to będzie ten atak wyglądał. A tu mam pod klawiszem jeszcze jedynką tą eksplozję mrozu. Nowe mrozu. I zobaczymy, jak to się będzie sprawować. Mamy te impulsy. Całkiem ciekawe są. O, fajnie rażą yy, pobliskich wrogów. Kilku naraz. Dosyć ciekawe.
Dobra, teraz był ten impuls, który zamraża przeciwników. Też bardzo pożyteczne, bardzo fajne. Przyda się.
Jeszcze czekam.
No, bardzo fajnie ten prąd y, razi przeciwników y, w pobliżu. Mm. Tu jakaś barykada. Kurde, nie włączyłem stopera, więc nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. Jeżeli będzie trwał ponad trzydzieści minut, to niestety podzielę go na dwa, gdyż uważam, że nie, nie, nie wszystkim chce się oglądać ponad takiego długiego odcinka, na przykład czterdzieści minut, pięćdziesiąt minut. Ja sam jak widzę, jak niektórzy let's playerzy, zagrajmerzy, jak mają takie długie odcinki, to samemu mi się też nie chce takich długich odcinków oglądać. Lepiej jest jak godzin, odcinek krótszy, a no, lepiej jak są krótsze odcinki, takie dwudziesto do dwudziestopięciominutowe, to jest lepsze. Więc jak będą takie, e, e, takie wycięcia niespodziewane, to wiadomo, że w następnym odcinku będzie kontynuacja tego, co było przy-, przedtem. A będę tak fajnie numerował odcinki, że będziecie wiedzieli, który to jest który. Do każdego odcinka będzie dodana adnotacja, więc nie pogubicie się na pewno. Dobra, schodzimy dalej. Przejście Leoryka.
Plugawe pomioty!
O, bardzo szybko tutaj doszedłem. E, fajną drogę znalazłem. Naprawdę. Czasami to aż tutaj e, można się długo pa- pałętać po tych podziemiach. A akurat dobrą drogą poszedłem i trafiłem szybko do Deckarda Caina. No i potem będziemy musieli zabić tego gościa. E, z paladynem, którego spotkamy chyba e, trochę później. Dobra, musimy pomóc temu dziadkowi, Cainowi. Zapewne wszyscy go pamiętają z drugiej części Diablo. Dobra, pokonani wrogowie, nie, jeszcze tu są. Tu jakiś boss mocniejszy. Zamrozimy go, uleczymy się. No i padł. Sporo itemów z niego wypadło, zobaczymy, co to jest. Same spodnie szkoda.
Yy, spodnie dziewięć do obrony. Założymy. A, żadnego pancerza ani nic. Ale trudno.
<laughs> Dziękuję ci, ale czemu ryzykowałeś dla mnie życie?
Los ci sprzyja, staruszku. Przychodzę na prośbę Lei.
Jak to dobrze, że Lei nic się nie stało. Obawiałem się najgorszego. W starych mapach znalazłem wzmiankę o tajnym przejściu.
Mhm. Stary Kane otworzył nam tajemne przejście do ogrodów katedralnych.
Musimy omówić sprawę gwiazdy. Wracajmy do Tristram.
Nowe Tristram.
Dotrzymałem obietnicy złożonej Lei i uratowałem jej wuja Deckarda Kane'a. Teraz na drodze do gwiazdy stoi mi już tylko król szkieletów, który wrócił i ponownie sprowadził ciemność na Tristram.
Yy, dobra, i w tym momencie kończę pierwszy odcinek mm, grania cza- czarownikiem. Zapraszam Was do kolejnego odcinka, który wrzucę już niebawem, w ciągu jednego dnia, przed, yy, tak podejrzewam. No i zapraszam do kolejnego odcinka przede wszystkim. Subskrybujcie, lajkujcie. Dzięki za obejrzenie. Cześć.